Już jest odcinek pięćdziesiąty drugi Skibidi Toilet. Zaczynamy, zostawcie multum łapek, lecimy. Słuchajcie, dzieje się tu... O kurde, gość ma, nie ma ręki. Jezu, co ten gość tu ma? O, jest ninja! On ma jetpacka na plecach. Będzie mógł latać. Ale jajka. To już są te, te kamery już są ulepszane. Tu jakiś desant, słuchajcie. O, idzie po inne kamery idą. Oni chyba będą je a, reperować. Zobaczcie. O mój Boże, kamera! Kamera woman, kamera kobieta i zupełnie inaczej wygląda od, od tej, którą mieliśmy w tamtym po, początkiem epizodu, jak się pojawił e, Cyber Toaleta. Wow, zupełnie inaczej wygląda. Okej, kolejna fala zwykłych toalet. Co jest? Co ona robi? O kurde, patrzcie, zmienił... Jezus Maria, czym ona strzela? Jakie headshoty tu ładuje. Patrzcie, wszyscy załatwieni. Wow. O mój Boże, słuchajcie, no tutaj są rzeczy się dzieją niestworzone. Tu jest, zobaczcie, zupełnie dziwny ten Skibidi Toilet. Czym on tu ma? To jest jakiś nu- A, nóż ma. Ten tu go spłukuje. To już po nim, z tą spłu- spłukiwaczką. Patrzcie, tu jest gościu jakiś. Tu jest ten, ten agent. On się tu przygląda. Ej, co tam było napisane? Your, your real enemy is? O kurka, nie wiem co tam jest napisane, ale to będziemy w sekrety ogarniać, słuchajcie. Będziemy... O, patrzcie, tu jest ta kamera woman. Idzie sobie. A, ona miał taką jakby piłę. O kurde. No to słuchajcie, aż za nie mówiłem, bo tam są takie sekrety w tym odcinku. Ale ich załatwił. A ten ma jakieś te pazury takie. Ale to jest mega odcinek, słuchajcie, jasny gwint. No, będzie kozacko się działo.